Ho, ho, ho! Witajcie ziomeczki, z tej strony Stivi i witajcie w materiale świątecznym, więc tak, jako że we wtorek 24 grudnia zaczynają się święta, czyli Wigilia Bożego Narodzenia, chyba taki najlepszy dzień dla wszystkich, bo wiadomo, spędzony czas z rodziną przy wigilijnym stole, zresztą co ja się oszukuję, w większości pewnie chodzi o prezenty i o jedzenie. Tak, jedzenie też musi być dobre, ale okej, jedziemy dalej. Później jest 25 i 26, czyli pierwszy i drugi dzień świąt, to już nic takiego specjalnego, bo wiadomo, tam odwiedziny babci, dziadków i tak dalej. A dalej to już jest dopiero Sylwester, ale jeśli chodzi o Sylwestra, to jest, można powiedzieć, że inna bajka, może jakiś osobny filmik zrobię właśnie jeśli chodzi o Sylwestra, ale to jeszcze się zobaczy. I tak, ziomeczki, przez te 3 dni, czyli 24, 25 i 26, nie będzie ze mną w ogóle kontaktu, ponieważ są to święta, które odbywają się tylko raz w roku. No i wiadomo, trzeba je spędzić z prezentami, nie, nie z prezentami. No i wiadomo, trzeba je spędzić z rodziną, tak, z rodziną, tak więc ten materiał wrzucę wam 23, czyli dzień przed świętami i tak jak wspomniałem, od 24 nie będzie ze mną w ogóle kontaktu, tak więc jak macie do mnie jakąś sprawę, to musicie jeszcze dzisiaj ją załatwić na Skype'ie, czy tam wiadomością prywatną YouTube. I dobra, bo się troszeczkę rozgadałem, ale mam nadzieję, że do tego momentu wytrwaliście, bo teraz jest najważniejsza część, a mianowicie pora składania wam życzeń świątecznych. Więc tak, ziomeczki, życzę wam i teraz, czego by wam tutaj życzyć? Nie jestem w tym dobry, szczerze mówiąc. Ale dobra. Więc tak, życzę wam cudownych świąt Bożego Narodzenia. O proszę, jak pięknie to ułożyłem. Wspaniałych prezentów, dobrego karpia, żeby nie był tłusty, bo tłusty karp jest niedobry. Bogatego Mikołaja, żeby te prezenty faktycznie były wspaniałe. I co chyba jednak najważniejsze, to nie chodzi mi tutaj o prezenty, tylko o mile spędzony czas z rodziną. Tak więc ziomeczki, życzenia zatwórcze może i nie były, ale mam nadzieję, że mimo wszystko wam się spodobały. Ja postaram się wrzucić wam 27 już jakiś filmik, zobaczymy jak to będzie. Ale te 3 dni spędzę z rodziną i wam też radzę spędzić ten czas w taki sposób. Chociaż jak pewnie dostaniecie pod choinkę jakąś grę czy coś, to i tak na ten komputer usiądziecie, ale kto wie, tak więc ziomeczki, mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał i do usłyszenia po świętach, hej!